Od dziesiątego października w Jeleniej Górze prowadzona jest akcja pilotażowa bezpłatnego szczepienia ochronnego przeciw grypie, tym razem skierowana do seniorów, czyli osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, będących jednocześnie mieszkańcami miasta.
Jest to propozycja, mamy zaplanowane szczepienia dla pięciuset osób. Szczepienia rozpoczęły się już od dziesiątego października w czterech wybranych przychodniach. Każda przychodnia jest w innej części miasta, tak aby osoby, które chcą skorzystać z tego projektu, mogły bez żadnego problemu tam się dostać.
Te osoby są w grupie szczególnego ryzyka, jeżeli chodzi o zachorowanie na grypę, oraz najczęściej dotknie, dotyka je różne schorzenie. Cukrzyca, nadciśnienie, choroby sercowo-naczyniowe i wszelkie przewlekłe schorzenia, w tym również na przykład astma, P O H P. I to są dodatkowe wskazania dla szczepienia przeciwko grypie.
Szczepienia są prowadzone w czterech przychodniach na terenie Jeleniej Góry. To przychodnia Doktor, przychodnia Zabobrze, Zul Zdrowie oraz przychodnia Orle.
Wirus grypy powoduje zawały serca, dlatego że powoduje stan zapalny też naczyń krwionośnych. Najczęstsze powikłania grypowe to są zapalenie oskrzeli, płuc, często zapalenie mięśnia serca, również zawały. No a także no, mogą być na przykład zapalenie oraz niewydolność nerek, czyli grypa jest nadzwyczaj niebezpieczną chorobą, czego obecnie ludzie nie mają tej świadomości.
Do szczepienia należy zgłosić się z dowodem osobistym. Ważną informacją jest to, że nie obowiązuje tu rejonizacja, więc zaszczepić można się w dowolnie wybranej przychodni.